Siema, z tej strony AmeS, a dziś nagramy sobie zapowiedź serwera Estia, który startuje 7, czyli już za 3 dni. Serwerek się zapowiada bardzo fajnie. Jeżeli by mnie się ktoś pytał, czy w ogóle żyję, co się ze mną dzieje i czemu nie ma live'ów, po prostu czekam na ten serwerek, aż wystartuje za 3 dni. Na samym starcie oczywiście live'ika odpalimy. Na samym początku jeszcze przed rozpoczęciem prezentacji powiem wam, że to nie będzie taka prezentacja jak u innych od A do Z. U mnie przelecimy po prostu szybko. Te najważniejsze rzeczy na początku omówimy sobie. I jeżeli chcesz wygrać SM-ki na serwerze, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę i komentarz. A my przed startem pewnie sobie rozlosujemy zwycięzcę na live'iku. No, to możemy zaczynać. Typ serwera hard. Maksymalny poziom 105, sklepy offline są, wyszukiwarka jest, 10 dungeonów. Dobra, poczekajcie, ja się napiję trochę wody, bo co tu i dalej? Start G plus 4 ekwipunek się dostaje, pelerynkę na 2 dni, peta na 2 dni, tu jakieś zbrojkę i hełmik <laughs> z Jesu oczywiście na 2 dni, spoko opcja. Na serwerze są skrzynie ucznia co 10 poziomów, dostaje się dodania, zmianki jakieś tam dopalacze, fajna rzecz. Możemy zdobyć tutaj też zielone zmianki i zielone dodania, które lecą w M1 i w M2. Nimi możemy wybonować naszyjniki, branzy, wszystko, nie tylko zbroje i bronie. Bodzie lecą z mobów i z metinów, także łatwo będzie można jakiegoś ripka sobie ulepszyć albo FMS-ka. Tutaj przedstawiony jest drop ze skrzyni w M1 i w M2, tu i powyżej. Spoko, tutaj system energii od poziomu 35, 30 odłamków można wytworzyć kryształ energii, który daje tam jakieś tam bonusy uzbrojenia na 2 godziny. Bengala można zdobyć w grze, z mini bossów w M1 nawet może wypaść, mi wypadł. Mityczna alchemia jest dodana. Tych ciekawszych rzeczy tutaj jeszcze jest tak, że można do szarfy wsadzić zbrojkę, która absorbuje, jak masz szarfę 25, to 50%, czyli 244 obrony to przechodzi 122 obrony. Spoko opcja, żeby też można było zbrojki absorbować, czyli do PvP się przydatna rzecz. Podgląd dropu, pokazany jest procent, jaki jest szansa na wydropienie, na przykład zmianki. Fajna opcja. Tu jest podgląd ze skrzyń, nie wiemy, co z danej skrzyni leci. Przeciągasz, patrzysz, opłaca się otwierać, to kurwa otwierasz, nie sprzedajesz. <laughs> Pod tabem jest teleporter, legendarne bonusy mogą nam wydropić, na przykład broń z legendarnym bonusem, fajna opcja. Są sklepiki offline, fajne, ładne, zgrabne. Pasy nas nie obchodzą, jedynie pas na 50 level jest na potwory, to jest przydatna rzecz. Księgi. 55 KU, co godzinę czytamy, z M7 może wejść na G1, czyli nie będzie potrzeba 55, tylko na przykład 40. Spoko opcja.
Kamienie duchowe. Co 3 godziny czytamy 10 kamyków, czyli standardowo. Tutaj jakieś takie pasywki, które czytamy. Dają nam hapeki, spoko opcja i zmniejszone obrażenia. Szamanki nas nie interesują na razie, to dopiero jak wbijemy stalkę na 9, to wtedy wszystkie szamanki będą nasze. Kamienie dusz od plus 0 do plus 3 można wymienić na pelerynki. Można pelerynkę czasową sobie wytworzyć, 400 pelerynek, 2 kk, 12 godzin pelerynka, 800 i 4 kk to jest 24 godziny. Fajna opcja, jak idziemy zapierdolić sobie nockę na przykład, wytwarzamy pelerynkę na 12 godzin i można zapierdalać z levelem, nie? Kamienie jakieś takie jak ataku, coś takiego, wytwarzanie. Pewnie będzie ciężko to wytworzyć. Rozszerzenie ekwipunku, na początek dostajemy dwie strony, potem możemy rozszerzyć sobie rozszerzeniami. Spoko opcja. Biolog tutaj w sumie bez zmian. Te eliksirki są oczywiście na serwerze. Bronie na 55 ze średnimi są do wydropienia. To się na pewno przyda. Dungeony nas na razie nie obchodzą, bo zanim ja wyjdę z M1 i z M2, to minie pewnie z 2 tygodnie, jak nie tydzień. SM-ki można wydropić też z dungeonów. Tutaj gdzieś widziałem. Sekunda, gdzie to było? O, tutaj. Można z jakiejś tam skrzynki. Nie wiem dokładnie z jakiej, ale można będzie w grze wydropić. I co? To by było chyba na tyle. Całą prezentację omówiliśmy. Zajęło nam to niecałe 6 minut, ja to jeszcze przytnę, wyjdzie 4 minutki i tak się właśnie nagrywa prezentację. A nie. Dobra, serwerek jest z Dunia oczywiście. Tego gracza co najszybciej na PL wbił 120 level, zapowiada się ciekawie. A więc jak ktoś chce, to 7 zapraszam na live'ika. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza, bo potem będziemy na live'ie losować po prostu zwycięzców. Nie wiem, może tam wybiorę trzech albo jednego, jeszcze zobaczę, zastanowię się. Zobaczę, ile uda mi się wam załatwić SM-ków. To nic, na razie i widzimy się 7.